Witajcie, krótki wstęp, słowa wstępu, a więc, moi drodzy, ja wymyśliłam sobie rok temu, że będziemy sobie robić kalendarz wielkopostny. Jak w Boże Narodzenie jest kalendarz adwentowy i trwa od 1 grudnia do 24 grudnia, w Ameryce do 25, no ale to się nie liczy, Nie o to chodzi. To tutaj wymyśliłam, że ogólnie Wielki Tydzień jest, nie tylko Wielki Czwartek, Wielki Piątek, tylko jest Wielki Tydzień, więc od Wielkiego Poniedziałku do Wielkiej Niedzieli jest ten kalendarz. No i zasady są te same. Wsadzamy drobne rzeczy, drobne, no wiecie, dla kogo drobne, dlatego drobne. Może być z samych skarpetek, może być z różnych rzeczy, posortowany, <laughs> jakoś tam powybierane te rzeczy. Z tego względu, że ja wiedziałam dużo wcześniej, że będę robiła taki kalendarz, no to ja te rzeczy mogłam sobie, wiecie, przeciągnąć w czasie i kupywać tak stopniowo na różnych promocjach, więc mój kalendarz jest taki bardziej odlotowy, bym powiedziała. No ale i no właśnie takie słowa wstępu. Ja to wymyśliłam, to nigdzie nie widziałam, tylko sobie tak wymyśliłam, że skoro umilamy sobie czas oczekiwania na Boże Narodzenie, które uwielbiam, kocham i moje ukochane święta, chciałam Wielkanoc też zrobić coś takiego, żeby na tą Wielkanoc było tak fajnie czekać, wiecie, Niedziela Palmowa i ten okres oczekiwania na Wielkanoc, żeby była jeszcze bardziej fajna, jeszcze bardziej taka, wiecie. I tak Wielkanoc nie dorówna Bożemu Narodzeniu u mnie i w mojej rodzinie, w moim domu. No ale chciałam, żeby było ciekawie, żeby było fajnie i wydaje mi się, że bardzo nam się to udało osiągnąć. Wiadomo, że Wielka Sobota, Wielka Niedziela to są już takie super, super prezenciki, ale nie o to chodzi. Chodzi o sam zamysł, że oczekiwanie na ten tydzień, z dnia na dzień ciekawość, co będzie w nowym okienku. Dobrze, teraz pokażę Wam, co znalazłam dla moich chłopaków do kalendarza wielkopostnego. No właśnie, nawet mi się to myli. Do kalendarza wielkopostnego. Wiadomo, to są tylko to jest 7 dni. 7 dni, to nie jest wcale tak dużo, także nie trzeba jakichś wielkich wyrzeczeń, żeby te 7 podarunków wymyślić i żeby je kupić. Dobrze, dziękuję, już więcej Wam nie zajmuję czasu. Przejdźmy do meritum, co tam w środku jest i jak to wygląda. Miłego dnia, cześć i pa. Słuchajcie, tak na szybkości chciałam Wam pokazać, jak wygląda wkład do kalendarza wielkanocnego dla mojego synusia. No tak, tutaj proszę, sprawdzenie, wszystko się zgadza. Starałam się wybrać takie słodkości, które mogą przypaść mu do gustu, aczkolwiek niekoniecznie, bo jest bardzo wybredny. No ale na przykład wiem, że to lubi.
Wiem, że takie rzeczy lubi. To nie wiem, ale to lubi na pewno. I lubi też takie rzeczy. Więc jeżeli chodzi o słodkości, wydaje mi się, że będą spoko. Jeżeli chodzi znowu o nie dodatki, tylko o rzeczy, to już Wam pokazuję, jak to wygląda. A więc tutaj jest takie cudo. No mówię, nie mogę mówić głośno, bo wiecie, ściany mają uszy. Takie cudo. To w ogóle jest hit nad hity. Piękne. Bardzo mi się podoba. Tu, wiecie, to jest takie coś bardziej, jak ktoś kolekcjonuje dla kolekcjonera, więc takie cudo. Tutaj taka gra. Jest spoko, jest dla małych i dla dużych, także przyda się. Dwa takie. I pod spodem jest taki album. Ale nie będę tego wyciągać, no bo nie chcę, żeby brzmiało jakkolwiek. No dobra, ja to chowam i zaraz bardziej będę mogła się rozgadać na temat kalendarza mojego partnera, więc to chowam i mam zamiar dzisiaj to pochować, mam nadzieję popakować. Mam nadzieję, że mi się to uda, aczkolwiek nie mam stuprocentowej pewności, no właśnie, czy się uda. No dobrze, i jeżeli chodzi o produkty dla mojego partnera, to może zacznę od słodyczy. Tutaj akurat nie mam za dużo co się rozwodzić, bo mój partner, jeżeli chodzi o słodycze, to lubi najbardziej żelki. Z tego tytułu jest ich bardzo dużo, ale też lubi miętowe smaki, więc jest sporo tych smaków. Ale jest i dużo żelek. Także mam nadzieję, że będzie zadowolony. Za każdym razem, jak będzie otwierał okienko, to coś ciekawego. Tutaj właśnie te dziwne smaki, których ja nie znam. Mam nadzieję, że on też nie. I taka czekolada. Także to są słodycze do kalendarza i zaraz Wam pokażę jeszcze rzeczy.
O i uwaga, rzeczy są takie. Jest tutaj tak. To jest boskie, jest cudowne. Tutaj, a to na końcu Wam pokażę. Tutaj mam powerbank. Wydaje mi się, że będzie spoko gadżetem w prezencie. Oczywiście tradycyjnie, żeby nie było, dwie pary skarpetek. Tutaj również mam produkty do pielęgnacji, ponieważ mój partner nie używa do tej pory, nie używał takich produktów do pielęgnacji w sensie przeciwzmarszczkowych, jakichś serii i tak dalej, kosmetyków w ogóle. Postanowiłam, że mu chyba wprowadzę. No już chyba czas najwyższy zacząć dbać o tą facjatę. Jego ulubiona pomadka. No wiecie, jak się pracuje na słońcu, no to przyda się na pewno. I jeszcze jedna żel do twarzy przeciwzmarszczkowy z hialuronem. Hialuronem. No. I ostatnia rzecz. Taki kabelek do ładowania z wyświetlaczem. Wydaje mi się, że taki fajny gadżet dla osób, które lubią właśnie takie, no takie gadżety, takie sprzęty, takie bajery. No i ostatnia rzecz, to jest, uwaga, to jest dla dorosłych. Tak, to jest bardzo fajne, bardzo fajne to jest. To nie jest nic bardzo zdrożnego, absolutnie. Tu są takie zadania, to jest karty i są takie różne zadania na zasadzie no takich delikatnych jakichś tam, powiedz mu na ucho, takie różne, nie? Co w nim lubisz i takie różne. Także to wygląda źle, ostro, ale nie jest ostre. Także spoko. I wydaje mi się, że takie gadżety, takie rzeczy, takie produkty do kalendarza adwentowego, a widzicie, kalendarza wielkopostnego jak najbardziej. To tylko 7 dni, 7 jakichś gadżetów. Mam ich tutaj więcej, wiadomo, ale na przykład do okienka nie dam samej pomadki, tylko na przykład pomadkę ze skarpetkami. Wiecie, o co chodzi. Także tak samo jak na przykład tutaj ten baton z tymi czekoladkami, on sam w sobie mógłby robić dla mnie śmiało za jedno okienko, ale że mam tyle dodatków, no to no nie będzie samo.
No dobrze, to będzie bardzo krótki filmik, ale wydaje mi się, że możliwe, że jest przydatny, bo można skorzystać, jeżeli gdzieś jedziemy i robimy komuś zajączka czy coś w tym rodzaju. Możemy takie różne rzeczy zakupić i komuś sprezentować. To na przykład i powerbank był kupiony w Media Expert. Kabel nie był drogi w porównaniu no do cen, wiadomo, no drogi, bo 70 zł, ale wydaje mi się, że ten gadżet po prostu no, dla takich fanów elektroniki jest super. No, wydaje mi się, że taki kalendarzyk jak najbardziej na tak. Życzę Wam miłego dnia i cześć. No i tak wygląda gotowy kalendarz. Wiecie, tutaj są numerki, co po niektóre rzeczy i tak z nami pojadą na wyjazd, więc wiecie. Tutaj jest numer 6. No i tak samo wygląda partnera, tylko że tutaj synu ma w kartonie. No bo tak wstępnie było i tak jest teraz. A partnera jest w reklamówce. Ale to nie liczy się, w czym jest, tylko jak wygląda. No i też ten sam papier wzięłam, bo pewnie synu by chciał właśnie mieć ten sam papier co tata. No, a są osobno, no właśnie po to, żeby się nie myliły, nie? No, mogłabym dopisać na przykład pierwszą literę imienia, tak jak w tamtym roku, ale nie. Będą osobno, będą wiedzieli, czyje to czyje, więc spoko. No, tak to wygląda. Także kalendarz wielkopostny, obydwa kalendarze gotowe. O Jezu, mam z głowy, najważniejsze.